The following is a non-profit fan-based parody. Dragon Ball, Dragon Ball Z, and Dragon Ball G T are all owned by Funimation, Toei Animation, Fuji T V, and Akira Toriyama. Please support the official release.
Dobra, Gohan, obniż teraz swój poziom mocy.
All right, Gohan, keep your power level down.
Well, I'm trying, but I can't seem to get it as low as yours, Krillin.
No próbuję, ale nie mogę sprawić, by był tak niski jak twój. Ale ja nawet, to znaczy, dobrze.
But I haven't even... I mean, yeah!
Postaraj się.
Like me!
Ej, Krillin, spójrz.
Hey, Krillin, look! The Dragon Balls!
Smocze kule. Wow, ogromne są.
Wow, those things are huge! A C D C be damned!
A niech mnie A C D C kopnie.
Jeez, these aliens are scary.
Jezu, ci obcy są straszni. Zwłaszcza ten na przodzie.
Especially that one in the front. Looks like a total fag.
Wygląda jak ciota. Krillin,
Krillin!
What?
co? Cudaczny i osobliwy typ aliena.
A freaky alien genotype.
A myślałeś, że co?
What do you think I meant?
A myślałem, że nazwałeś go pejoratywnym słowem dla homoseksualisty.
Oh, I thought you were calling him a derogatory term for homosexual.
To coś to facet?
That thing's a guy?
Odcinek czternasty.
Hmm? What was that?
Co to było?
Oh. Quack!
Oh, it's just a space duck.
A, to tylko kosmiczna kaczka. Kim jesteście?
Who are you?
Witam.
Hello, allow us to introduce ourselves.
Pozwólcie, że nas przedstawię.
My name is Frieza, and we're a traveling improv group.
Nazywam się Friza. Jesteśmy podróżującą trupą aktorską.
Here, let me give you a demonstration.
Pozwólcie, że zademonstruję.
My men shall play a group of drunken sailors, and you're a bunch of baby seals.
Moi ludzie zagrają grupę pijanych marynarzy, a wy stado małych foczek. I akcja.
And go.
I cięcie.
And scene.
Czego od nas chcecie?
What do you want from us? Why are you slaughtering our people?
Czemu zabijacie naszych ludzi? Cóż, byłem w okolicy i pomyślałem, że to miejsce będzie przecudnym miejscem na letni, a po co kurwa myślisz, że tu jestem?
Well, you see, I was just in the area, and I thought this would be a delightful place for a summer home. What the do you think I'm here for?
Our trees?
Zabrać nam drzewa? Zarbon, dwóch lub trzech
Zarbon, two or three more.
Two or three more.
więcej.
Two or three more. Very good, Zarbon.
Znakomicie, Zarbon.
See, why can't you be more like him, Dodoria?
Dodorion, widzisz, dlaczego nie możesz być taki jak on?
Sorry, just listening to the space duck.
Sorki, słuchałem kosmicznej kaczki.
Quack! Quack!
What a majestic creature.
Cóż za majestatyczna zwierzyna. A teraz żarty na bok.
Now then, all kidding aside, where's the Dragon Ball?
Gdzie są smocze kule? Nie mamy ich.
We don't have it.
Wiecie, nawet bym wam uwierzył, gdyby starszy z ostatniej wioski nie powiedział mi tego samego.
You know, I'd be inclined to believe you if the last village elder didn't say the exact same thing.
To było, zanim zabiliśmy wszystkich i wydusiliśmy z niego informacje oczywiście.
Until we killed everyone and tortured the information out of him, of course. It's the darndest thing, too.
I co ciekawe, zaczynasz mi go bardzo przypominać.
You're beginning to remind me a lot of him.
Proszę, nie denerwuj się.
Please, do not be upset.
Oj tam, ja się nie denerwuję.
Oh, I don't get upset.
Mam od tego ludzi.
I have people to do that for me.
Dodoria?
Dodoria?
Z przyjemnością.
With gusto.
Stój tam.
Stop right there!
O, popatrzcie, więcej małych foczek. Przybyliśmy, by powstrzymać tą bezsensowną rzeź naszego ludu. dziewięćdziesiąt dwa. To trwa już za długo. A teraz zapłacisz za to. trzysta pięćdziesiąt pięć. My, my... Co ty robisz? Kontynuuj, nie przeszkadzaj sobie. I to my cię powstrzymamy. Wow, czterysta dziewiętnaście. I co ty do diabła robisz? Och, wybacz, to takie moje małe hobby. Słyszę te heroiczne przemowy tak często, że zacząłem je sobie liczyć w myślach, ile razy już słyszałem poszczególne linijki. Ty chory bydlaku. sto dziewięćdziesiąt. Ach tak, więc my wyruchamy cię w twarz. Ojej. dwanaście. Zarbon, wydaj rozkaz. Dodoria, wydaj rozkaz. Braci. Krillan, musimy im pomóc. Gohan, musimy trzymać się planu. Kwa, kwa. Jakiego planu? Ciągle tylko kwaczesz i kwaczesz. I wciąż żyjemy. Ser, oni wydają się silniejsi niż myśleliśmy. O, jak słodko. Mogą ukryć swój mikropoziom mocy. Tak jakby zabijają naszych. Oj tam, mamy więcej takich na statku. Nie to, żebym tracił kogokolwiek cennego. Teraz już nie możecie znajdować naszych wiosek. Dodoria? Zabij ich. Spoko. No dawaj, nas jest trzech, a ty jeden. Stary, posysasz w matmie nawet gorzej ode mnie. Co masz na myśli? Was jest tylko dwójka. To przecież nieprawda. Goku! Kopę lat. Siemka, pani Briefs. O, Goku, nazywaj mnie tak jak wszyscy inni. Czyli Milf. Nie mam pojęcia, co to znaczy, ale to przesłodkie imionko. A czyż nie jesteś niezłym milfem, kotku? Poza tym, co robisz poza kuchnią? Oj, mój błąd. Pamiętaj, co ci mówiłem, skarbie. Żony są do całowania, a nie do rozmawiania. Bawcie się dobrze. Wow, to jest ten statek? Cóż, Bulma powiedziała mi, żeby zacząć nad nim pracować, kiedy byłeś jeszcze w szpitalu. W razie, gdyby poszło coś nie tak. Krillan? Krillan. Dobra wiadomość jest taka, że prawie skończyłem. Wow, to normalnie najlepszy dzień. Chyba coś mi się źle policzyło. Naprawdę mam kiepski dzień. Brawo, Dodoria. A teraz, kiedy już nie zostało kim ci już zagrozić... O, chwila! Co to za przeurocze małe kotusie za tobą? Nie ośmieliłbyś... Ale są takie przesłodkie.
Mógłbym rozkwasić ich małe główeczki. No, czy zmusisz mnie do tego? Bo w tej chwili mogę to zrobić na dwa baty. Ja również, Lordzie Frieza.
As could I, Lord Frieza.
Dobra, macie, bierzcie kulę i opuśćcie nas.
Leave us be.
Widzisz, Gohan? Oddają smocze kule. Teraz nikt nie musi umrzeć.
Oh,
Och, jeszcze tylko jedno pytanie. Czy mógłbyś nas nakierować do kolejnej wioski? Wygląda na to, że zniszczyłeś nasze detektory. Tego nie było w umowie. I pięćset. Dodoria, pokaż im, co wygrali. Krillin, on ich zabija. Wesołe myśli. Gohan, wesołe myśli. Zabiłeś mi syna. Ta, sorka. Pozwól, że zrobię ci przysługę. I proszę, teraz nie będziesz już za nim tęsknił. A jak już się tym zajmujesz, sprzątnij proszę resztę. Naprawdę kocham dzieci. Nie zostawiają po sobie takiego syfu. Oddychaj, Gohan. Jesteś liściem. Liściem na spokojnym strumyku. Jebać ten strumyk. Co do udiabła. Czy właśnie walnął mi pieczarkowy łeb? Kwa, kwa. Zarbon, co to u diabła było? Prawdopodobnie ta kosmiczna kaczka, ser. Ten statek jest zajebisty. Tylko gdzie jest ten guzik, co robi jagodowe babeczki? Nie ma takiego guzika. Nawet o nim nie pomyślałem. Na pewno? Byłoby naprawdę spoko obudzić się rano, wcisnąć guzik i mieć babeczkę. To byłoby super. Do cholery, nie ma tu babeczkowego guzika. Kurczę, a czy jest to gotowe do odlotu, doktorze Brief? Na Boga nie, wciąż muszę zainstalować maszynę do cappuccino. Ale ja przecież nie pijam kawy. To nie kawa, Goku, to cappuccino. A teraz zostań tu, muszę wziąć rzeczy z mojego sklepu. Nie dotykaj absolutnie niczego, jak na przykład panelu grawitacji. Albo przycisku start. Przycisk start. Nie wciskaj. Przycisku start. No, a teraz zaraz wracam. Okidoki. Ciekawe, co robi ten przycisk. Nie, Goku! Odpalił się prosto w kosmos. Nic nie dała nauka jego. Kotku, nie widzę kanapki do tego piwa. Mmm, te babeczki pachną, jakby prawie były gotowe. Lektor Seiyū.